Dajcie ich wielkim hałasem! No to panowie, zaczynamy!
Tylko dziś, tylko tutaj, tylko teraz. Ze specjalną dedykacją dla wszystkich zajebistych ludzi w Katowicach, w całej Polsce. Specjalnie w Energy Katowice. Zagra zespół, dla którego muzyka to nie tylko pasja i dźwięki. To nasze całe życie. Na gitarze najprzystojniejszy człowiek w tym zespole, ma na imię Przemek. Zróbcie dla niego wielki hałas! Na perkusji człowiek, który urodził się nie z jedną, nie z dwiema, nawet jego własna matka śmieje się, że z trzema pałkami w ręku. Najbardziej zwariowany perkusista w tym kraju. Energy Katowice, podnieście wszystkie ręce! Wysoko do góry!
I w górę, w górę, w górę! I w górę, w górę, w górę!
I w górę, w górę!
I w górę, w górę!
Ktoś kiedyś powiedział, że jak się bawić, to tylko w najlepszych miejscach z najlepszymi ludźmi. Dlatego